Posezonowe testy Formuły jeden za nami. Wiemy, kto będzie dostarczał silniki do Cadillaca w Formule jeden, a Eleven Sports ogłasza kolejnych ekspertów i komentatorów. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta kropka p l. Zaczynamy krótki przegląd informacji z Formuły jeden z ostatnich dni, a zaczynamy od Eleven Sports i mm, polskiego podwórka transmisji, bo wiemy, że transmisje z Formuły jeden przechodzą w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym z Viaplay do Eleven Sports. Mm, Wiemy też, że Eleven Sports stworzy kilkunastoosobową redakcję, która będzie zajmowała się tymi transmisjami. Niektórzy będą też jeździli na tory. Wczoraj zakończył się pierwszy etap konkursu dla kibiców stworzonego przez Eleven Sports. Można było nadsyłać swoje zgłoszenia i spróbować swoich sił jako komentator. W, te, w ramach tego konkursu zostaną wyłonione osoby, które będą miały szansę podpisać umowę na komentowanie wyścigów Formuły jeden, a może serii juniorskich, bo z tym jeszcze nie wiemy, jak to będzie w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Póki co poznaliśmy trzy nazwiska już bazowych, etatowych komentatorów tej stacji na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty Formuły jeden. Rozpoczęto od ogłoszenia oczywistej oczywistości, czyli pana Mikołaja Sokoła, który od kilkunastu lat komentuje wyścigi Formuły jeden w Polsce, a może nawet dłużej, który jest jednym z najlepszych ekspertów w Polsce. No i on zostaje przy Formule jeden, przeszedł z Eleven Sports do Viaplay, a teraz z Viaplay wraca do Eleven Sports. Jako drugiego ogłoszono Marcina Budkowskiego, czyli byłego szefa Alpine w Formule jeden, byłego dyrektora działu technicznego w F I A, bardzo ważne stanowiska. No i on postanowił, że zostaje w swojej roli eksperta na kolejny rok. Szczerze powiem, wolałbym pana Marcina widzieć na szczytach władzy Formuły jeden, czy to w F I A, czy to w Formule jeden, czy to w poszczególnych zespołach. No ale skoro tak postanowił, to na pewno jest to dobra decyzja, dobra droga. Bardzo chętnie go będziemy nadal słuchać. On będzie też uczestniczył w niektórych weekendach wyścigowych na torach jako ekspert właśnie z toru. Pan Marcin Budkowski oczywiście również jest menadżerem kilku polskich młodych kierowców. Mamy nadzieję, że wielu z nim będzie pomagał, wielu z nich będzie pomagał na przykład przy okazji weekendu wyścigowych Formuły jeden w Formule trzy i że tam będzie miał swoje liczne grono reprezentantów, minimum dwóch. Panie Marcinie, tak poprosimy. Jako trzecią dziś ogłoszono Aldonę Marciniak. To ta, tu akurat nie ma żadnego zaskoczenia, ponieważ już wcześniej Michał Pol na łamach kanału sportowego wygadał się, że pani Aldona wraca do Eleven Sports, no i będzie tam ekspertką, będzie też jeździła na tory Formuły jeden, skąd będzie dawała relacje w transmisjach. Styl ogłoszenia pani Aldony Marciniak jest bardzo ciekawy i chyba sugeruje jedno z kolejnych ogłoszeń, jakie przygotowuje dla nas Eleven Sports. Sami Przeczytajcie, sami wysłuchajcie. No, proszę Państwa, myślimy, że tę damę zna cały świat. To jest oczywiście nie kto inny, tylko słynna Aldona Marciniak, urodzona w Tomaszowie Lubelskim, zamieszkała w Warszawie. Zaglądaliśmy jej do paszportu, więc wiemy, jakim legitymuje się obywatelstwem. Już wkrótce, bo w, sezon, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wychwycą ją oczywiście kamery Eleven. No i nie musimy dodawać, że Aldona Marciniak, kiedy pojawi się w przyszłym sezonie w padoku z naszym mikrofonem, to wzbudzi, no, sporą sensację, narobi, powiedzielibyśmy, lekkiego, nawet lekkiego bałaganu. To wszystko powinno być przeczytane innym głosem, głosem Andrzeja Borowczyka, bo w stylu właśnie tego naszego komentatora zostało ten komunikat napisany. No i wygląda na to, że będziemy mieli w przyszłym sezonie powrót do duetu komentatorskiego Mikołaj Sokół, Andrzej Borowczyk. Niektórych może zdziwić, że to nie jest taki stuprocentowy powrót, ponieważ panowie cały czas współpracowali, na przykład przy okazji transmisji w Eleven Sports właśnie z W E C, z wyścigów długodystansowych, z wyścigów Roberta Kubicy. Oni cały czas pojawiali się na antenie, więc no, te, teraz przy Formule jeden ponownie być może usłyszymy podczas niedzielnego obiadu, podczas rosołku głos Andrzeja Borowczyka, Mikołaja Sokoła i padnie to sakramentalne jak myślisz, Mikołaj. Zobaczymy, na pewno te ogłoszenia to będzie jedna z ciekawych rzeczy tego sezonu, takiego po sezonie Formuły jeden. Natomiast jeżeli już mamy ściśle mówić o Formule jeden i po sezonie, to posezonowe testy w Abu Zabi zakończone. Jeden dzień, każdy z zespołów mógł wystawić dwa samochody, niektórzy zdecydowali się podzielić nawet te, ten jeden samochód na dwóch kierowców. Ostatecznie najszybszym, najszybszymi byli Charles Leclerc oraz Carlos Sainz. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Carlos Sainz jechał w Williamsie. Tak, tak, Carlos Sainz postanowił bardzo szybko sprawdzić, jak szybki potrafi być Williams. No i zobaczymy w przyszłym sezonie, jak to wyjdzie. Natomiast Carlos przejechał solidną liczbę okrążeń, sto czterdzieści sześć. On testował już w poniedziałek, bo Williams zostawił sobie dzień filmowy, no i właśnie wyjechał na tor Abu Zabi w Yas Marina Circuit, żeby troszkę zapoznać się z tym Williamsem, no i żeby też wszystko dopasować przed właśnie wtorkowymi jazdami. To był też ważny dzień dla Yukiego Tsunody, który jechał w bolidzie Red Bulla po raz pierwszy taki oficjalny, pełny test, bo wcześniej na pokazach zdarzało mu się, nawet raz ten bolid się zapalił, którym jechał na pokazie Yuki Tsunoda, natomiast teraz jechał już w pełnoprawnych testach, no i nie, nie poszło mu jakoś rewelacyjnie, bo na oponie C sześć, czyli na tej naj, najbardziej miękkiej mieszance, wykręcił siedemnasty wynik, gorszy od Isaacka Hadjara, który jechał na oponie C pięć. No ale to są tylko testy, nie znamy mm, dokładnych programów poszczególnych zespołów, także nie ma co wyciągać daleko idących wniosków, natomiast no, tutaj zapowiadano, że to może być bardzo ważny, ważny test dla Tsunody. Myślę, że jaki by, jakby ten test nie wypadł, czy on by był pierwszy, czy ostatni, to i tak będzie w R B, a w tym e, głównym zespole do Maxa Verstappena dołączy Liam Lawson. Podobno jeszcze chodzi o rozwiązanie kontraktu z Sergio Perezem e, po naj, najniższych kosztach. Sergio Perez domaga się dużego odszkodowania. Red Bull chce to odszkodowanie troszkę zmniejszyć. Sergio Perez nieoficjalnie wiadomo, że ma zostać w Red Bullu jako kierowca rezerwowy oraz jako ambasador. Dzięki temu ma udać się utrzymać część z jego sponsorów i część z tych pieniędzy, które ci sponsorzy przynosili. Wracając do testów, bardzo pracowity to był dzień na przykład dla Lawsona, który przejechał sto pięćdziesiąt dziewięć okrążeń, ale generalnie przebiegi kierowców bardzo duże, nie było żadnych awarii, czerwonych flag, także wszystko przebiegło naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Jeżeli mowa o mieszankach, możecie wejść na powrót Roberta kropka p l, tam są poszczególne mieszanki wyszczególnione, natomiast generalnie kierowcy jeździli albo na C pięć, albo na C sześć. No nie wiadomo było, co z tymi posezonowymi testami w przypadku Kimiego Antonellego, który nie przejechał weekendu Formuły dwa, który bardzo źle się czuł przez cały weekend, no i też który miał mieć test na Superformułę na torze Suzuka, który miał przede wszystkim przygotować go do, do rywalizacji na torze Suzuka, no ale w tym teście nie weźmie udziału. Natomiast pojawił się po południu wczoraj i wykręcił sześćdziesiąt dwa okrążenia za kierownicą Mercedesa. Rano zastępował go Frederik Vesti, więc no na pewno nie był to komfortowy weekend dla Antonellego, ale on ma już miejsce w Formule jeden i nie musi się za bardzo martwić, że te, tych kilometrów troszkę stracił. W nowych zespołach widzieliśmy oprócz Carlosa Sainza oczywiście na przykład Nico Hülkenberga, co też no, było w zieleni, w zieleni go dobrze zobaczyć i te wyniki możecie je teraz oglądać na ekranie. One są dostępne też łącznie z poszczególnymi przebiegami na powrót Roberta kropka p l. Przebiegły bardzo sprawnie, szybciutko testy. Teraz Formuła dwa w Abu Zabi testuje trzy dni jazd. Już mamy sporo ogłoszeń, między innymi Sebastian Montoya będzie jeździł w premie. Bardzo ciekawy ruch syna byłego mistrza, byłego kierowcy Formuły jeden, niestety nie mistrza. No i zobaczymy, jak ta stawka Formuły dwa ostatecznie się wyklaruje. My też czekamy oczywiście na wieści dotyczące Polaków i zaangażowania naszych kierowców w Formule trzy. Pojawiły się pewne nowe opcje, ale te nowe opcje to też większe pieniądze, natomiast są to lep- opcje lepsze, powiedzmy, ponieważ w W A R Motorsport, czyli w jednej z lepszych ekip Formuły trzy, zwolniło się miejsce, które mógłby zająć Tymek Kucharczyk. W A R może być nim zainteresowany, czy jest nim zainteresowany, no ale znowu wszystko rozbija się o pieniążki. To mogłoby znowu sprawić, że Kacper Sztuka wróciłby do gry, jeżeli chodzi o fotel W I X, no ale tutaj znowu potrzebne są pieniądze, jak mantra będę to powtarzał, ale no jest szansa na naprawdę bardzo, bardzo korzystne, dobre rozwiązanie dla polskich kierowców i na trzech Polaków w Formule trzy w przyszłym sezonie. Bardzo byśmy tego chcieli, mamy nadzieję, że ostatecznie do tego dojdzie, no ale trzymamy kciuki. Po Grand Prix Abu Zabi pojawiły się doniesienia dotyczące kary, kary prac społecznych dla Maxa Verstappena za użycie obraźliwych czy przekleństwa po prostu podczas konferencji prasowej przed Grand Prix Singapuru, Azerbejdżanu to chyba było dokładnie. W każdym razie Max Verstappen miał odbyć takie prace, no i F I A ujawniła, że będzie, uda się do Rwandy, czyli do Afryki i będzie tam pracował z dziećmi podopiecznymi programu F I A rozwoju takich młodych talentów, więc no taka daleka wycieczka Maxa Verstappena. Natomiast Max może się cieszyć, że uniknie konsekwencji za słowa stupid idiots, czyli określenie sędziów mianem głupich idiotów, których użył po tym, jak dostał karę dziesięć sekund w Grand Prix Abu Zabi. Tutaj tego dochodzenia nie będzie, już postanowiono odpuścić Maxowi, chociaż według mnie to było no, przekroczenie granic. Niezależnie od tego, co sądzimy o decyzji sędziów, czy jest ona słuszna, czy nie, czy się z nią zgadzamy, kierowca, czterokrotny mistrz świata Formuły jeden, nie powinien był wypowiadać takich słów, ponieważ no po prostu godzi to w wizerunek wszystkich i mm, również Maxa Verstappena. Dowiedzieliśmy się również w ostatnich dniach, kto będzie dostarczał silniki do Cadillaca w Formule jeden. Jak wiemy, Cadillac wchodzi od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego na, ba-, na bazie tego zgłoszenia Andretti Auto, dwa tysiące dwudziestego szóstego na bazie tego zgłoszenia Andretti Autosport, no ale dopiero od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będzie miał swoje silniki. Więc wczoraj Ferrari potwierdziło, że będzie dostarczać na mocy wieloletniej umowy, wieloletniej, czyli no minimum dwa lata, nie tylko jednostki napędowe, ale również skrzynię biegów do amerykańskiej ekipy, czyli tutaj Cadillac idzie utartą ścieżką Haasa, który ze współpracy z Ferrari bardzo mocno korzysta i wychodzi mu to chyba naprawdę na dobre. To tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze wieści dotyczące Formuły jeden, dotyczące mm, ostatnich dni. E, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Na koniec będzie po tym wszystkim jeszcze po moim zakończeniu galeria memów, więc nie uciekajcie jeszcze. Galeria memów z Grand Prix Abu Zabi. Kilka minutek śmiesznych obrazków. Mam nadzieję, że któreś Wam się spodobają. Dajcie znać w komentarzach, które najbardziej. Dajcie znać, czy wyczekujecie ogłoszenia pana Andrzeja Borowczyka w składzie Eleven Sports jako komentatora Formuły jeden. Jeżeli Wam się podobał ten film, zostawcie proszę łapki w górę, kliknijcie komentarz dla zasięgu, będzie mi bardzo miło. Dziękuję bardzo za wspieranie kanału na Buycoffee, na Tipeee, na Patronite i na YouTubie. Nie zapomnijcie go subskrybować, żeby przychodziły Wam powiadomienia dotyczące nowych filmów. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się. Cześć!
Crystal skies, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the wind. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light, just like gold, just like Gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold. Just like gold. Oh, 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 oh. Day or night, there's no knowing where you're going, how and when. But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Ooh, ooh, oh. No, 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 no. Oh, running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just let go, just let go. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just let go, just let go, just let go. Oh, oh. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just let go, just let go. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong.
Just like gold, just like gold, just like gold.